Kurwa.
Ciągle
Jeszcze raz to muszę puścić, żeby weszło tak jak trzeba.
Ciągle presja w mojej głowie nie pozwala spać. Powiedz, kiedy i czy w ogóle to przejdzie mi. Jakim cudem stałem znany się na cały kraj. Stałem się przykładem, którym nigdy nie chciałem być. Nienawidzę tego w lustrze, no bo kurwa każdym razem jak pamiętam, to jedynie mi przynosi wstyd. Jestem na domówce, a wokół mnie same czarownice, choć minęło parę dni po Halloween. Chyba zgubiłem drogę i sam się pogubiłem, już dokąd uciekam dobrze. Nie panuję nad demonem, wiem, że chciałbyś mi pomóc. Schowaj broń, bo w tym stanie wolę nie mieć broni w domu. Wywaliłem hentai paka, przepijając alkoholem. Tabletki na głowę, które przecież miały pomóc. Czemu jest najgorzej, skoro najgorzej miliony? I czemu ten pistolet patrzy na mnie w taki sposób? Chuj mnie to obchodzi, czy to będzie płyta roku. I chuj mnie to obchodzi, czy w ogóle to docenią. Wczoraj byłem z tobą i w końcu poczułem spokój. Tak wielu mnie kocha, więc powiedz, dlaczego ja do siebie czuję co innego. Ciągle presja w mojej głowie nie pozwala spać. Powiedz, kiedy i czy w ogóle to przejdzie mi. Jakim cudem stałem znany się na cały kraj. Stałem się przykładem, którym nigdy nie chciałem być. Nienawidzę tego w lustrze, no bo kurwa każdym razem jak
Dobra, tyle wam starczy.